Cześć, witam Państwa serdecznie w trzynastym odcinku naszego podcastu realizowanego w ramach projektu Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Nazywam się Olgierd Dobrowolski, a dziś zabiorę Państwa w podróż po niezwykle barwnym i różnorodnym świecie polskiego YouTube'a. Opowiem o tym, jak w Polsce rodziła się scena youtuberska, jak zmieniały się gusta widzów, jakie formaty i postacie były popularne kiedyś, a jakie rządzą obecnie. Nie zabraknie opowieści o pionierach, gamingowcach, vlogerach lifestyle'owych, twórcach wiralowych hitów oraz tych, którzy dziś, w erze profesjonalizacji, zajmują się bardziej specjalistycznymi tematami. Wspomnę też o vlogerze Książulo, który w ostatnich latach zyskał sporą popularność, oceniając kebaby i inne dania w restauracjach w całej Polsce. Aby zrozumieć polski YouTube, cofnijmy się do drugiej połowy lat dwutysięcznych. Wtedy platforma zaczynała zyskiwać popularność na świecie, a do Polski dotarła jako nowość. Miejsce, gdzie każdy mógł wrzucić filmik, pokazać swoją pasję, poczucie humoru, hobby czy umiejętności. Początki były skromne. Pierwsi twórcy nie mieli jeszcze pomysłu na zarabianie pieniędzy na swoich nagraniach. Było to raczej hobby, sposób na wyrażanie siebie i dzielenie się z innymi bez ciśnienia na jakość produkcji czy sprzęt. Właśnie w tamtych czasach pojawił się Niekryty Krytyk, jedna z pierwszych gwiazd polskiego YouTube'a. Jego bezpośredni, ironiczny styl komentowania programów telewizyjnych i innych zjawisk popkultury przyciągnął widzów i pokazał, że na YouTubie można zdobyć dużą widownię, jeśli ma się osobowość i pomysł. Nie były potrzebne drogie kamery ani skomplikowane scenariusze. Wystarczyła szczerość i cięty humor. Podobnie wyglądała sytuacja w gamingu, gdzie tacy twórcy jak Rock Alone dwa K czy Rojo zaczynali nagrywać let's playe, łącząc rozgrywkę z zabawnym komentarzem. Z czasem polski YouTube zaczął się profesjonalizować. Twórcy inwestowali w lepszy sprzęt, montaż, grafikę, tworzyli formaty zbliżone do telewizyjnych programów, ale na własnych zasadach. Przykładem sukcesu był S A Wardęga, który jednym wiralowym filmem z psem pająkiem w dwa tysiące czternastym roku zachwycił miliony internautów na całym świecie, udowadniając, że polski twórca może stać się międzynarodową sensacją. Ten etap pokazał, że internet daje twórcom nieograniczone możliwości dotarcia do widzów, a polski YouTube może konkurować z zagranicznymi produkcjami, kreatywnością i humorem. W kolejnych latach pojawiły się kanały lifestyle'owe, w których youtuberzy opowiadali o swoim codziennym życiu, hobby, modzie, kosmetykach czy podróżach. Tacy twórcy jak Blowek, Rezigiusz czy Stół zbudowali wokół siebie wierne społeczności fanów, którzy chcieli śledzić ich codzienne aktywności, oglądać wyzwania, pranki i vlogi z wyjazdów.
Popularne stały się też formaty unboxingów, testów produktów, poradniki D I Y czy recenzje filmów i seriali. W ostatnich latach polski YouTube stał się tak zróżnicowany, że właściwie każdy znajdzie coś dla siebie. Jednym z ciekawych zjawisk jest rosnąca popularność kanałów kulinarnych, w tym tych, które oceniają restauracje, dania i specjały lokalne. Tu na scenę wchodzi Książulo, vloger, który skupia się na gastronomii, a konkretnie na kebabach i potrawach serwowanych w różnych restauracjach w całej Polsce. Jego kanał to przykład na to, że nawet tak niszowy temat jak ocena jakości i smaku kebabów może przyciągnąć widownię. Książulo odwiedza kebabiarnie i lokale gastronomiczne, testuje dania, rozmawia z właścicielami i szefami kuchni, a następnie dzieli się swoimi wrażeniami. Dzięki niemu widzowie mogą dowiedzieć się, gdzie warto zjeść dobrego kebaba, co wyróżnia daną potrawę, a nawet poznać kulisy powstawania tych dań. Fenomen Książulo i innych gastronomicznych twórców pokazuje, że polski YouTube już dawno przestał być domeną tylko śmiesznych filmików i gameplayów. Dziś twórcy zajmują się różnorodnymi tematami, od motoryzacji, sportu, muzyki, przez edukację historyczną, naukową czy językową, aż po kulinaria. Każdy może znaleźć kanał, który odpowiada jego zainteresowaniom. To daje widzom wolność wyboru i pozwala kształtować rynek. Kanały o niskiej jakości znikają, a te oferujące wartościowe, ciekawe treści zdobywają popularność. Wraz z profesjonalizacją i monetyzacją kanałów pojawiły się sieci partnerskie, tak zwane M C N, które pomagają twórcom w promocji, pozyskiwaniu reklamodawców oraz budowaniu marki osobistej. YouTuberzy mogą dzięki temu traktować tworzenie treści jako pracę na pełen etat, rozwijając swoje umiejętności i inwestując w lepszy sprzęt, montaż oraz pomysły. Przyczynia się to do wzrostu jakości nagrań, ale też do coraz większej konkurencji. Aby się wyróżnić, twórcy muszą stale wprowadzać nowości, zaskakiwać widzów i reagować na ich komentarze oraz sugestie. Ciekawym zjawiskiem jest również pojawienie się ekip, grup twórców działających razem, co pozwala im na wzajemne wsparcie, wymianę pomysłów i tworzenie synergii. Przykładem jest ekipa Friza, która zyskała gigantyczną widownię, prezentując wspólne życie grupy przyjaciół, wyzwania, podróże i projekty. Taki format stał się rodzajem reality show dostępnego online, a widzowie mogą śledzić losy swoich ulubionych influencerów, kibicując im w kolejnych przedsięwzięciach. Polski YouTube to nie tylko rozrywka. Pojawiają się też kanały edukacyjne jak Oblicza dwudziestego wieku, czy inne projekty popularno-naukowe, które w przystępny sposób opowiadają o historii, nauce czy kulturze. Istnieją kanały tematyczne poświęcone sztuce, literaturze, architekturze, a nawet inwestowaniu czy psychologii. Ta różnorodność odzwierciedla potrzeby widzów, którzy w sieci szukają nie tylko zabawy, ale też wiedzy, inspiracji i rozwoju. Oczywiście polski YouTube nie jest wolny od kontrowersji i konfliktów. Pojawiają się bify między twórcami, spory o prawa autorskie, zarzuty o nieetyczne praktyki reklamowe czy manipulacje widzami.
Jednak to wszystko jest częścią procesu dojrzewania rynku, na którym granice i standardy wciąż się kształtują. Widzowie stają się coraz bardziej wymagający i świadomi, a twórcy muszą szanować swoją publiczność i dbać o transparentność, aby utrzymać zaufanie fanów. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o polskim YouTubie, poznać sylwetki twórców, zrozumieć genezę poszczególnych zjawisk czy fenomenu takich postaci jak Książulo, smakoszek kebabów i potraw z polskich restauracji, zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka centrum myślnik legalizacji kropka p l. Znajdziecie tam artykuły, porady, informacje o polskiej kulturze online, a także możecie wypełnić ankietę, która pomoże nam zrozumieć Państwa potrzeby i zainteresowania. Polecam też śledzenie naszych profili w mediach społecznościowych, gdzie regularnie dzielimy się ciekawostkami, aktualnościami i praktycznymi wskazówkami dla cudzoziemców, którzy chcą lepiej poznać polską rzeczywistość, w tym tę internetową. Dziękuję za spędzony ze mną czas. Mam nadzieję, że ta opowieść o polskim YouTubie od skromnych początków przez pionierów, gamerów, pranksterów, vlogerów lifestyle'owych, aż po gastronomicznych krytyków jak Książulo, pozwoliła Państwu spojrzeć na ten fenomen z nowej, szerszej perspektywy. YouTube w Polsce to przestrzeń niezwykle bogata, w której każdy twórca może znaleźć swoją niszę, a każdy widz kanał odpowiadający jego gustom i potrzebom. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Program podcastowy sfinansowano przez Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące trzydzieści.